Warto przyjąć takie założenie, że etap rozwoju człowieka, że życie człowieka dzieli się na dwie części. Pierwsza to jest taka część, w której liczy się wysiłek, a druga to jest taka, w której liczy się wynik. Wtedy, kiedy liczy się wysiłek, to jest wtedy, kiedy dzieci z nami mieszkają i my właściwie powinniśmy, a warto by było, żebyśmy pracowali z dziećmi w taki sposób, żeby one zawsze próbowały coś zrobić, żeby próbowały ten swój cel osiągnąć, że kiedy się przewrócą, żeby się podnosiły. To jest taki numer, jak uczy się dzieci chodzić. Kiedy się już dowiemy z różnego rodzaju poradników, że kręgosłup wytrzyma, to mama łapie albo tata tam, <laughs> dziecko się buja, tata z telefonem biega dookoła, ja ci to, no, pójdziesz, pójdziesz, dasz radę. Dziecko robi i się wywraca. I co się wtedy robi? Podchodzi się do tego dziecka, ono tam płacze albo nie płacze, zależy jak mu poszło i gdzie był trening, nie? Ale podchodzi i się mówi, no, wstawaj, dasz radę, zrobisz, potrafisz, pokaż na co cię stać. No i to dziecko się podnosi, stwierdza, że tak po prostu jest, trzeba wstawać i dać radę i robi. Jak dorośnie, nie spotka się już nigdy z takim podejściem. Tam, jak się raz wywali, na przykład będzie chciało zrobić prezentację w pracy, albo spotkanie, albo jakiś projekt. Tam jak się wyrżnie, to jest krótka piłka. Ej, ty się nie nadajesz do robienia projektów. Więc odejdź. Gdybyśmy my mieli takie podejście wobec małych dzieci, jako rodzice, to pewnie większość ludzi waliłaby w majtki i chodziła na czworaka. No bo wtedy dzieci by też przychodziły, mamo, mamo, ja zrobiłem znowu kupę w majtki. Nie możesz robić kupy w majtki, musisz się starać trzymać. No więc dziecko by próbowało i za chwilę kupa by się zmaterializowała, bo w świecie dziecka nie wiadomo, skąd się ta kupa bierze, nie? W związku z tym ona by się tam materializowała, tata by z mamą podchodzili i powiedzieli, no i co? No i co? Patrzyli w majtki, nie, wiesz co, ty się nie nadajesz do trzymania kupy, ty już nie próbuj, będziemy mieć takie pieluchy do końca życia kupować, ty będziesz w nim chodził. I tak samo z tym przewracaniem się. Pff, nie, ty nie próbuj, ty nie będziesz już chodził, po prostu na czworaka sobie chodź. Po pierwsze, dzieci, które dłużej leżą i płaczą, dłużej się uczą chodzić, więc warto je uczyć, żeby się podnosiły i próbowały dalej. A po drugie, warto zwracać uwagę na to, że dzieci, które pójdą któregoś dnia do pracy, czy do szkoły, czy gdziekolwiek indziej, to tam dopiero będzie się od nich wymagało, tak jak w dorosłej pracy, przede wszystkim wyniku. Nie tego, ile pracy w to włożyły, nie tego, czy myły ręce, tylko czy umyły. Nie tego, czy myślały nad nowym projektem, tylko czy wymyśliły. Nie to, czy kręciły film, tylko jaki on powstał, jak to zostało zrobione. Wynik zaczyna się w pracy liczyć. Oczywiście jest też filozofia, że trzeba się tak porządnie ułoić, upierdzielić w pracy i to wtedy dobrze działa. Niestety nie trzeba, nie ma takiej konieczności. W pracy liczy się tylko wynik. Natomiast kiedy będzie ciężko i kiedy wszyscy im będą mówili, nie próbuj, nie nadajesz się, nie dasz rady, zobacz, to są CV osób na twoje miejsce. Nikomu się to wcześniej nie udało. Więc będą takie chwile dużego zwątpienia. To nasze dziecko będzie miało w głowie ten głos, który wyniosło z dzieciństwa z domu, ten dialog wewnętrzny, który będzie mówił, dasz radę, jesteś mądrym i zdolnym człowiekiem, idź i pokaż im, na co cię stać.
To spróbuj jeszcze raz. Jeśli czegoś nie potrafisz, to znaczy tylko, że za mało razy próbowałeś. Mózg nauczy się wszystkiego, co ćwiczy. Każdy jest mistrzem w tym, co codziennie trenuje. Jeżeli codziennie trenujemy wymówki, że nie damy rady, jesteśmy mistrzami w wymówkach. Co prawda nic w życiu nie osiągamy, ale na pewno nikt niczego nam nie zleci. Jeżeli całe życie trenujemy po pracy, że będziemy zmieniać lotnikiem kanały, jesteśmy mistrzami w zmienianiu kanałów, ponieważ mózg ma wewnętrzny przymus do bycia w czymś mistrzem i za co my się codziennie zabieramy, w tym jesteśmy świetni. To my, proponuję jako rodzice, bądźmy świetni w tym, żeby tak dzieci wesprzeć, żeby nie miały wątpliwości co do tego, że nie tylko są mądrymi ludźmi, mogą pokazać, na co się stać, ale żeby jak dorosną, miały tego efekty. Żeby przeszły tyle kłopotów i mogły ponieść konsekwencje i dumnie podnieść głowę, że sobie z tym poradziły potem i powiadać, było mi trudno, ale sobie poradziłem. Bo jak już mówiliśmy, ludzie odnoszą sukces nie dlatego, że im się wszystko podłożyło, ale pomimo tego, że było im trudno. To bądźmy mistrzami w tym, żeby mieć takie dzieci, które są mistrzami w radzeniu sobie z trudnościami i nie tłuką się z życiem, że ono jest ciężkie, bo jest, tylko potrafią sobie z tym poradzić. Kiedy cała reszta zostaje z tyłu, oni są jedni i starczy im siły i dla siebie, i dla innych, bo ludzie odnoszą sukces głównie po to, żeby móc pomagać innym.